Witam Was w kolejnym odcinku przygody z remontu garażu. Jeżeli chodzi o podłogę, jest już, pra- jest już praktycznie skończona. Wkleiłem tutaj te dwie płytki. No, jest jak jest. Może, może będzie ok. Jak to wszystko już się wysprząta. No bo póki co się zagracam na nowo. No i dzisiaj przyszedł czas na dołożenie gniazdek. I doszedłem do wniosku, że raz, że nie będę tam gdzieś kombinował, już robił. Zrobię tylko tu, gdzie najwięcej będę pracował, bo tu będzie blat jakiś roboczy, coś tam będzie, więc wiecie. Plan jest taki, żeby do, od tego gniazdka pociągnąć tak, tam, tutaj, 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 tutaj jest jedno gniazdko zrobić, tutaj pociągnąć, zrobić drugie gniazdko, ewentualnie gniazdko gdzieś tam jeszcze niżej zrobię, czy coś. I właśnie gniazdka zrobię sobie natynkowe, bo nie chce mi się srać trochę z tymi, z puszkami i tak dalej, nie? Więc kupiłem takie jakieś w Castoramie. Brawo, brawo dla mnie! Od kolegi Marcina pożyczyłem, pożyczyłem bruzdownicę. Więc tutaj prucie w ścianach też powinno trochę szybciej pójść niż, niż zwykłą szlifierką kątową. Tak, żeby to z głową zrobić, kurczę. A u mnie to ciężko. Hmm, w końcu są jakieś plusy posiadania styropianu w garażu na ścianie. Tutaj sobie bruzdę na ten wytnę nożykiem. Jedynie ten kawałek będę musiał wyciąć tym bruzdownicą. Czemu z tego? Jak piłuję, to czemu z tego iskry idą? Są jakieś kamyczki pewnie.
Seven hours later.
Więc tak na razie to chyba zostawię. Poczekam, aż to wyschnie styropian. Nie wiem w sumie, czy się gruntuje, czy nie. Trochę tam pochlapałem. No, tutaj też już do gniazdka mam doprowadzenie. Dobra, kolejny dzień. Wyschło to już ładnie wszystko. Wkładam sobie już tutaj kable. Znalazłem parę sztuk takich mocowań do kabli, to sobie je wrzucam. Chyba będę po prostu, jak już będę robił tutaj nad biurkiem jakieś LEDowe oświetlenie, to chyba po prostu sobie podłączę do gniazdka i tyle. Bo równie dobrze teraz bym mógł od tego pociągnąć jeszcze do góry kawałek.
A, tak w ogóle zacząłem malować sufit. Będzie czarno. Tutaj wyprowadzić po prostu od gniazdka zasilanie. Yy, I tyle, potem dać tu sobie jakiś włącznik już, ale chyba mi się nie chce. Już jedna część jest zagruntowana, będę chyba po prostu malował kawałkami, bo no w całości nie dam rady po prostu. Nie wyrobię się tu z miejscem. Ale spierdoliłem jedną rzecz koncertową. Co wam tu nie pasuje? <laughs> Nie wyciągnąłem tutaj tego kabla, co tutaj idzie tędy, na wierzch, żeby móc połączyć ten kabel z zasilającym. No nic, utnę to kurde, schowam i tyle. Najwyżej tam sobie dorobię więcej gniazdek czy coś, nie wiem. Okazało się, że mam pełne wiadro farby, z tym, że białej. Zrobimy z tego, mam tu czarny pigment i postaram się z tego zrobić kolor czarny. Wrzucam od razu dwa. Na pięć litrów, co to było? No, taki kolor, kurczę. No, do tego czarnego chyba będzie ok. Chociaż takiego właśnie koloru nie chciałem uzyskać, ale no to co, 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 co zrobisz, nie? Tutaj będzie właśnie ten blat, tak jak mówiłem, i tu na pewno jakieś regały będą, czymś to przykryję, bo no już taka szkoda, kurde, że tutaj gafę zrobiłem z tym gniazdkiem. Sufit jest zatarty takim woskiem. Fajnie, jest dosyć wydajny, tak mi się przynajmniej wydaje. Kiedyś zamawiałem na Allegro beton architektoniczny, tak to się nazywa. Taki, wiecie, zacierany na ścianę. I to jest wosk do zabezpieczania jakby tego betonu. Ale sorry. Nam y, pasował ten kolor, który żeśmy uzyskali na tym betonie i nie, nie nakładaliśmy już tego wosku. Udało mi się odkryć go. Gdzieś tam był zakopany. O. Ja to bardziej zacieram niż, niż maluję. Pod dziennym światłem widać takie smugi po pędzlu, nie? Jakoś mi to nie, nie przeszkadza, a y, dużym plusem jest to, że ten wosk, jak y, odpowiednią ilość się go nałoży, to on w taki śliski się robi, tak jak ta farba. Bo ta farba też, widzicie, ona ma delikatny y, połysk jakby. Tak jak, może nie taka emalia jak kiedyś w szkołach się malowało, ale coś takiego, kurde, że od biedy myślę, że jak ona dobrze wyschnie, to yy, będzie można szmatą normalnie to przemyć z kurzu jakiegoś ten i, i to jest super. Jaka farba, zapytacie?
To kiedyś mi teść przywiózł z Danii. Jotun. Grunt to Śnieżka. I powiem wam, że cały dom tym gruntowaliśmy. Tutaj w garażu też tego używam i jest zarąbisty. Nie chlapie, nie jest rzadki. Od razu jest biały, więc potem łatwiej jest zamalować kolorem. Więc no polecam. I nie jest chyba zbyt drogi. Wymyśliłem sobie coś takiego, że tutaj sobie na legarach co jakieś co czterdzieści centymetrów zrobię podłogę. Na to nakręcę płytę, którą wcześniej miałem tutaj z niej zrobione półki. No chcę ją po prostu wykorzystać, bo potem będzie mi się walać niepotrzebnie. I potem już ścianki postawię sobie płyty już tą, tej grubszej osiemnastka czy tam siedemnastka. Ze starych tych mebli, co tutaj miałem, no wybieram sobie trochę tych legarów. O! Tego typu. Powybieram sobie takich. Ile on w ogóle ma? Kurde, prawie osiemdziesiąt. Pół będę mógł to ciąć. O kurde, elegancko. Ja to lubię. sto procent wykorzystanego materiału. Stelaż mam już skręcony. Z tym, że ten kawałek będę po prostu robił oddzielnie, żeby mi potem było łatwiej yy, skręcać to wszystko. A mianowicie chodzi mi o to, że... Uff, chodzi mi o to, że yy, podłogę, znaczy no podłogę segmentu jakby będę tutaj na to kręcił, to O S B. Yy, I potem ścianki dzielące ten cały regał będę też chciał przykręcić od spodu. Yy, więc łatwiej mi będzie przewrócić to na bok i od spodu sobie kręcić. Wkręciki oczywiście z recyklingu, kurde, nie? Z poprzedniego regału zostały, więc je wykorzystam. Nie wiem jak to jest, ale to już nie pierwszy raz zwróciłem na to uwagę, że wkręty torksowe, jak je się raz wykręci, to potem jak się wkręca je drugi raz, To już tak fajnie nie trzymają się yy, tego bita. Widzicie? A nowe wkręty jak włożysz, to kurczę trzyma się elegancko. Nie wiem, o co z tym chodzi. Czy te końcówki w środku są wcześniej czymś, czymś, nie wiem, posmarowane, że to lepiej się trzyma za pierwszym razem, czy o co chodzi? Nie wiem. Podstawę mamy skończoną. Kurczę, trochę wysoka się wydaje. No ale taki był plan, że po prostu no, jak gdzieś tam będę stawał, no to żeby nawet ręce sobie oprzeć wygodnie. Czekajcie, wciągnę brzuch. <laughs> Jak zwykle narożne miejsca są najbardziej problematyczne, ale zrobię coś takiego. Tyłu tak robiłem już, nie docinałem na styk, tylko robiłem około dwóch centymetrów luzu, żeby, wiecie, jakbym chciał przeciągnąć jakiś przedłużacz z tyłu, kabel czy coś, to żebym miał na to miejsce, a tego i tak z tyłu nie będzie widać, więc, yy, więc takie coś wymyśliłem sobie. Dobrze, tutaj przyłapałem sobie na dwie śrubki, ale żeby trzymało to w miarę kąt, przyłapię sobie teraz od góry. Tutaj wyciąłem dwie takie kantówki na dolną szerokość, żeby mi się potem tam od góry nie, nie rozjeżdżało. Ności. Ale nie. Nie, tak naprawdę przy skręcaniu już blatu ja sobie tutaj będę te ścianki ustawiał, żeby potem, wiadomo, jak będę miał proste yy, te ścianki, no to potem znacznie łatwiej będzie mi dociąć tutaj te yy, półki, czy fronty, czy cokolwiek, tak. Te powrzucałem tutaj na, na ten regał, już się luźniej zrobiło, jest przejście w ogóle. Koziołki są jakie są, krzywe w cholerę, zwłaszcza ten. Coś mu się stało, o. A, bo... A nie, poprzeczka jest, to nie wiem czemu on taki. Ale to mówię, dosłownie w piętnaście minut je skręciłem. Ważne jest to, że zdają egzamin, tak? Dobra, to samo robię z tamtej strony. No i potem muszę przeciąć to na, na pół.
Oczywiście, co mogło pójść nie tak? Poziomica się mi przesunęła, jak widzicie. Z centymetr albo i więcej. To jeszcze pół biedy tutaj na, i tak na tym blacie będą od razu półeczki, jakieś coś będzie. Zrobię sobie taki, nie wiem jak to nazwać, kanał rewizyjny, nie wiem. Że sobie tutaj zabuduję to delikatnie, żeby mm, no gdzieś na taką odległość, żeby tu wszystkie kable jakieś przepuścić. Może nawet będzie mi łatwiej i w ogóle będzie lepiej, że ja sobie kurde niepotrzebnie ryłem w ścianach. No ale to dopiero teraz wpadłem na taki pomysł, żeby no te kable, wszystko będzie ten schowane pod tym i gniazdko też na tym. Na blaty zostały już podocinane. Oczywiście nie mogło wyjść idealnie, <laughs> ale bardzo możliwe, że tutaj wleci jakaś... Widziałem taką warsztatową, grubą, czarną gumę. Albo coś innego, zobaczymy, nie wiem. No tutaj to już w ogóle szczelina. Nie schodzą mi się tutaj te kąty, ja nie wiem, czy to te ściany, czy co. Ja dlatego ja nie, nie lubię, kurczę, pod zabudowę cokolwiek robić. Tutaj zrobiłem sobie takie dystanse, poprzykręcałem listewki. Właśnie dobrze mieć, widzicie, ja nie wyrzucam kawałeczków i się przydały. A teraz bym mógł, musiał ciąć. Tutaj będą schowane przewody z tyłu, bo to będzie docelowo na taką wysokość. Yy, pójdzie za tym przewód, na tym gniazdka. Chociaż nie wiem, po co mi tyle gniazdek. Cztery gniazdka na takiej małej powierzchni chyba przesadziłem, ale już, już mam, kupiłem, to zrobię. Z gorszych wiadomości przechwaliłem, popsuła mi się piła. Jak na złość, kurwa. No nie wiem, będę musiał zawieźć ją do serwisu. W ogóle prąd dostaję, tak jak widać, światełko się zapala, ale silnik nie rusza w ogóle. Dobrze, że mam wyżynarkę. No i piłę taką, mm, no, na prowadnicę. Więc no, trochę gorzej, bo to jednak z przewodem, ale trudno. Delikatna zmiana planów. Znalazłem listwy, to też od tych stołów były boczne jakieś, nie wiem czego to. Fakt, że idealnie tutaj, one są troszeczkę niższe niż te z O S B. Od razu sobie tak pomyślałem, że jak już będę prowadził prąd do reszty gniazdek, to po prostu wyciągnę kabel gdzieś do góry, że z czasem sobie zrobię jakieś ledy na to. No i tak to wygląda. Bo kiedyś pamiętam, jak były podwójne, załóżmy, gniazdka, to trzeba było jeszcze przewody sobie pociąć i od tego gniazdka, załóżmy, do tego wszystkie kabelki właśnie pociągnąć. A tu fajnie są połączone na takie zawleczki.
Tniemy dziada. Tyle będzie git. Kurwa. Ja mam tutaj taką ściągaczkę. Bardzo ciężko mi przerwać tą izolację. A Jezus, zasranie to. No, ale właśnie takie o kabelki. Patrzcie, jak fajnie obiera. O. Od razu mogę sobie obudowę przykręcić. Ja oczywiście wieloletni doświadczony elektryk i profesjonalista mogę no tutaj sobie na kablach bez rękawic działać. Nic się nie dzieje, bo mam wyłączone zasilanie. <laughs> Nie no, jeszcze nie podłączone mam te kable, ale wiadomo, lepiej uważać. Można głupio i szybko zakończyć swój żywot, jeżeli chodzi o elektrykę. Udało mi się to jakoś upchnąć ze spaghetti, ale na dole te twarde kable, ja pierdzielę, to jest masochizm, kurde. Dobra, mam nadzieję, że to w ogóle będzie działać. Ja normalnie nie wierzę we własną głupotę, wiecie? Walczę od pięciu minut z odkurzaczem. Kurwa, miałem go wyjąć przed zamontowaniem blatów i zapomniałem. No nie da się go wyjąć, kurwa. Kółka są chyba na stałe. A nie. Dobra, te kółka się chyba od- odkręcają. Aż ty, kurwa. Ech, nie wyjdzie. Udało się. Mamy to. Ech. Mam nadzieję, że przypasuje. Oj. Kurde. Remont i będę mógł w końcu zająć się meblami. Powiem wam, że już, już mi się chce. Zatęskniłem za jakimiś renowacjami. Dobrze, panowie i panie, zakończymy już na tym ten filmik. No, jeszcze trochę do domalowania zostało. Dobra, widzimy się w następnym odcinku telenoweli garażowej. Do zobaczenia, cześć.